Ludzie to Nysa. Nysa to ludzie.
Czas na przegląd wydarzeń z naszej gminy. Dziś będzie o wyjątkowym koncercie, przysiędze wojskowej na Nyskim Rynku i niesamowitej wystawie w naszym mieście. Powiemy również o ostatniej w tej kadencji sesji Rady Miejskiej. Miasteczko wojskowe na rynku budziło duże zainteresowanie. Były kłady, pokazy wyposażenia, grochówka, a także stanowiska informacyjne dla chętnych do zasilenia W O T. Najważniejszym punktem wydarzenia był oczywiście moment składania przysięgi przez terytorialsów. W sobotę dwudziestego kwietnia, punktualnie o godzinie jedenastej, na Nyskim Rynku żołnierze trzynastej Śląskiej Brygady Obrony Terytorialnej z dumą wypowiedzieli słowa roty ślubowania. Ponad stu żołnierzy, ochotników sto siedemdziesiątego pierwszego Batalionu Lekkiej Piechoty, na co dzień stacjonujący w Brzegu, wzmocniło potencjał obronny brygady, a tym samym potencjał obronny naszego kraju. Były także defilada, pokaz uzbrojenia i piknik wojskowy, w którym Nysanie bardzo chętnie uczestniczyli. Za nami ostatnia sesja Rady Miejskiej w Nysie ósmej kadencji. W porządku obrad było między innymi przyznanie dotacji Miejskiej Bibliotece oraz zaciągnięcie przez gminę kredytu długoterminowego. Radni głosowali także w sprawie zasad przyznawania stypendiów mieszkaniowych w ramach programu stypendialnego dla studentów. W czasie obrad nie zabrakło podziękowań za wspólną pracę na rzecz naszej gminy. Pierwsze posiedzenie nowej Rady odbędzie się prawdopodobnie siódmego maja. Gmina Nysa postanowiła podarować nyskim dzieciom wielkoformatową, plenerową i edukacyjną wystawę fotografii Dzieci Świata cenionej podróżniczki Elżbiety Dzikowskiej, przemierzającej od wielu już lat kontynenty, znanej wszystkim widzom między innymi z legendarnego programu Pieprz i Wanilia realizowanego dla T V P wraz z Tonym Halikiem. W dniach dwudziestego piątego kwietnia dwudziestego szóstego maja nyskie dzieci będą mogły zaprzyjaźnić się ze swoimi rówieśnikami z różnych stron świata poprzez plenerową i edukacyjną wystawę fotografii zaprezentowaną na ogrodzeniu Szkoły Podstawowej numer pięć przy ulicy Emilii Gierczak w Nysie. Wystawa jest ogólnodostępna i nieodpłatna. Wystawie towarzyszy konkurs plastyczny Mój przyjaciel z dalekiego świata dla dzieci w wieku od sześciu do szesnastu lat. Organizatorem konkursu jest Miejska Biblioteka przy współpracy ze Szkołą Podstawową numer pięć w Nysie. Pracę można przesyłać do dwudziestego czwartego maja. Regulamin konkursu dostępny jest na stronie biblioteki i szkoły. To był piękny wieczór pełen muzyki, niesamowitej energii i wspomnień. W ubiegłym tygodniu koncert ku pamięci Piotra Barona zgromadził w kościele Świętych Apostołów Piotra i Pawła prawdziwe tłumy.
To była taka energia, takie uniesienie.
Jestem teraz gdzieś szybuję sobie po prostu w niebie. Pierwszy raz byłam w roli prowadzącej tak wielkiego chóru. Nie spodziewałam się aż tak potężnych, pięknych, wspaniałych emocji.
Lord, you are good and your mercy endureth forever. People from every nation, People from every nation and tongue, from generation to generation, we worship you. Hallelujah, hallelujah, we worship you.
Wystąpiły Nysa Gospel Choir i chór Warsztatów Gospel. Gościem specjalnym była Beata Bednarz.
Ogromny zaszczyt, ogromny zaszczyt, bo wielki szacunek dla twórcy chóru, także ja jestem zaszczycona.
W cieniu Twoich rąk Ukryj proszę mnie, gdy boję się, gdy wokół mrok, gdy boję się, gdy wokół mrok. Bądź światłem, Bądź światłem, bądź nadziei dnie. Wszystkim, o czym śnię, Wszystkim, o czym śnię.
To był wyjątkowy koncert ku pamięci wyjątkowego człowieka. Piotra Barona, jednego z założycieli Wydziału Jazzu Pans w Nysie, wspominali koledzy z uczelni i absolwenci.
Licząc, że piętnastolecie przypada w tym roku istnienia zespołu chóru Nysa Gospel Choir, jubileusz należało zorganizować. Od małej iskierki po pożar, który dzisiaj było widać, słychać i chyba odczuwać można było tą energię pozytywną.
Akademia Piłkarska Polonia Nysa oraz Szkoła Podstawowa numer dziesięć w Nysie zapraszają na testy do czwartej klasy sportowej. Testy odbędą się dziś w godzinach siedemnasta trzydzieści dziewiętnasta na ulicy Sudeckiej dwadzieścia trzy, zbiórka o godzinie siedemnastej. Zapraszamy wszystkich zawodników i zawodniczki z rocznika dwa tysiące czternastego.
Zachęcamy serdecznie zawodników i zawodniczki do uczestnictwa i w rekrutacji klasy pierwszej, ale przede wszystkim chcieliśmy zaprosić do, też do klasy czwartej, gdzie już w ten piątek, czyli dwudziestego szóstego kwietnia przy ulicy Sudeckiej dwadzieścia trzy odbędą się testy sportowe, rekrutacyjne do klasy czwartej. I to są pierwsze testy, oczywiście będzie drugi termin testów dla zawodników, zawodniczek, które jeszcze będą chciały się w tej rekrutacji sprawdzić.
Dzięki Piłkarskiej Akademii Polonii Nysa swój talent i pasję do sportu mogą rozwijać dzieciaki w różnych grupach wiekowych, zarówno chłopcy, jak i dziewczynki.
Chcemy, żeby jak najwięcej zawodników i zawodniczek uczestniczyło w tym projekcie. Przede wszystkim takim dużym plusem tego projektu jest to, że zawodnicy i zawodniczki w klasie sportowej będą w czasie lekcji miały jednostki treningowe piłkarskie, oczywiście zajęcia dodatkowe z W F u, jak i również dodatkowe zajęcia jak w okresie zimowym w pływalni, jak i również z elementami lekkoatletyki, czyli takiego treningu motorycznego, czyli zawodnicy, którzy będą uczestniczyć w tym projekcie, będą praktycznie po szkole, po treningach, będą miały czas wolny dla siebie. Dlatego chcieliśmy serdecznie zaprosić rodziców, żeby zachęcić dzieci, ale przede wszystkim tych zawodników i zawodniczki, nie tylko z Polonii Nysa, nie tylko ze szkoły numer dziesięć, ale z całej tutaj możliwych w pobliskich klubach czy szkołach zapraszamy do tego projektu.